Twoje zdrowie, witamy Państwa bardzo serdecznie razem z panią dietetyk Małgorzatą Krasucką. Dzień dobry, Pani Gosiu.
Dzień dobry.
Dzisiaj powiemy o tym, co mamy najlepsze, najzdrowsze jesienią, a jak się okazuje, jest tego bardzo dużo. No właśnie, o diecie jesienią i zimą. Wcale to nie jest taki czas, kiedy powinniśmy z tych gotowych produktów korzystać, bo jak się okazuje, to jest skarbnica. Ten czas to jest skarbnica.
Jak najbardziej. No, często się spotykamy w gabinecie właśnie z taką tezą stawianą przez pacjentów, że odchudzanie zimą, jesienią, czy na przykład zmiana nawyków w tym okresie niekoniecznie ma sens, zdaniem wielu osób, dlatego że jest właśnie mało warzyw, mało możliwości ruchu. A ja tak przewrotnie właśnie chciałam powiedzieć, że paradoksalnie jest to naprawdę dobry czas.
Ja osobiście uważam, że najlepszy, bo jest spora przerwa między różnymi świętami, <laughs> imprezami i prawda, nie ma tych grilli, które są i imprez latem, a po drugie właśnie jeśli chodzi o warzywa, owoce.
Tak. Tak. Mhm. Tak, poza tym też dzień jest no, krótszy. Więcej mamy tego czasu po południu, który potencjalnie spędzilibyśmy w domu, a nie na świeżym powietrzu. Tak jak no, latem umówmy się, jest zawsze coś do zrobienia, zawsze musimy gdzieś jeszcze, znajdujemy sobie jakieś dodatkowe aktywności, niekoniecznie właśnie związane z, ze, ze zdrowym odżywianiem, prawda? A zimą, no, z tych nudów nawet możemy właśnie zamknąć się w kuchni i przygotować sobie jakieś właśnie zdrowe przetwory, yy, zająć się obróbką tego, co, co nam po prostu ziemia dała. <laughs>
No właśnie, to co nam ziemia daje w tym czasie?
No na pewno zachęcam do tego, żeby sezonowo korzystać z warzyw, owoców, yy, z, często z tych właśnie ko- korzeniowych, niedocenionych, prawda? Czyli buraki, yy, pietruszka, seler, marchew, no to są takie warzywa, które są dostępne praktycznie cały rok.
A dynie, które tu mamy, też mają właściwości prozdrowotne.
Dynie właśnie też chciałam wspomnieć, jak najbardziej, mnóstwo karyton, karytonoidów, także no, na piękną cerę, na piękny kolor cery jak najbardziej, mnóstwo błonnika. I dynie tak naprawdę możemy stosować zarówno, przyrządzać zarówno w sposób wytrawny, jak i na słodko. Także ja też jestem zwolenniczką takich warzyw i o tym też chciałam powiedzieć, że na przykład burak jest tak niedoceniony może, bo y, kojarzymy buraczki z takim po prostu dodatkiem do kotleta mielonego, tak? Ewentualnie w formie jakiejś surówki. A pamiętajmy o tym, że kiszonki z buraka, właśnie zakwas z buraka, to jest skarbnica minerałów, skarbnica żelaza. Świetnie on po prostu też poprawia morfologię, jeżeli na przykład zapadamy na anemię albo mamy jakieś takie no, dolne granice.
Tendencje, prawda, do anemii.
Tak, jeżeli ferytyna nam wychodzi jakoś tak w badaniach nie za ciekawie, to warto sobie wspomóc organizm właśnie tym naturalnym zakwasem z buraka, a to się
I wcale nie musi być ten zakwas kwaśny, dlatego że można dodać do niego miodu na przykład, prawda?
wcale nie.
I tak, i to będzie właśnie takie słodsze.
Można dodać miodu też. Albo na przykład można go zrobić w taki bardziej pikantny sposób, dodać yy, chrzan podczas kiszenia, prawda?
Mhm.
Tak jak do ogórków. I też smak jest yy, o wiele lepszy.
No i wcale nie trzeba dużych ilości pić, także to wcale nie...
Chociaż ja akurat jestem fanką, także ja uwielbiam, mogę nawet cały kieliszek wypić i mi bardzo <laughs> smakuje, ale no oczywiście wszystko w granicach zdrowego rozsądku. Poza tym też te buraki są świetnym dodatkiem na przykład do placuszków na słodko, czyli zmiksowane z bananem, z jajkiem, z płatkami owsianymi na suchej patelni przysmażone takie pancake'i. Rewelacja, polecam, żeby sobie też spróbować. Rozmawiałyśmy też o carpaccio z buraka, coraz bardziej popularne.
Tak, tak. To, co, tylko ta nazwa jest egzotyczna, a samo przygotowanie jest bardzo szybkie i proste.
Mhm. Tak, nie trzeba wiele naprawdę czasu w kuchni spędzić, żeby można skorzystać też z tych buraków już ugotowanych, które są dostępne.
Ale z owoców mamy też jabłka, które są niskokaloryczne, prawda?
Oczywiście.
I je, tak, je możemy akurat jeść w sporych ilościach.
Pełne pektyn, prawda, błonnika.
Nie powiem, że w dużych, że...
Nie są one bardzo, w stu gramach to jest niewielka ilość kalorii, także y, jak najbardziej możemy sobie przegryźć takie jabłuszko.
<laughs> A jeśli chodzi na przykład o dynię, e, takie najbardziej znane kremy z dyni, tutaj też możemy taką, e, prawda, zupę przygotować w taki sposób, że tam dosłownie nafaszerujemy ją e, warzywami.
Mhm. Warzywami, oczywiście. Ja często właśnie przygotowując zupy w domu, zupy kremy, no to po prostu korzystam z tych warzyw, które już na przykład nie, nie są tak urodziwe, już powiedzmy nie pierwszej <laughs> świeżości, już no nie mówię, że jakieś zepsute, ale troszeczkę podwiędłe marchewki, czy wszystko tak naprawdę możemy upiec, bo, bo też zachęcam do tego, żeby dynię piec w tej postaci, tak jak ona tutaj jest razem ze skórką i ta, ta, ta odmiana właśnie Hokkaido nie wymaga nawet obierania. Jeżeli ją upieczemy, to wystarczy wszystko po prostu zmiksować, także to jest naprawdę błyskawiczny pomysł na obiad.
Mhm. To jeszcze skórka da takie walory smakowe na pewno.
Tak, i kolor na pewno piękny, także tylko wydrążyć te pestki. Sama też kiedyś zasiałam pestki z takiej świeżej dyni i wzeszły i, i zaowocowały, tylko że owoce były miniaturowe akurat.
Malutkie, ale swoje i prawda?
Ale dekoracyjne.
<laughs>
<laughs> Także też można wykorzystać.
Co poza tym? Czy jeszcze jakieś takie em, skarby dla nas Pani tutaj ma?
Na pewno też zachęcam właśnie do tego, żeby w okresie jesienno-zimowym zadbać o, o takie prawidłowe jakby nasłonecznienie. Nie wiem, czy, czy, czy wie Pani, o co mi chodzi konkretnie?
Mhm. Tak, że jak tylko słońce wychodzi, to my od razu biegniemy na dwór.
O świcie.
<laughs>
Tak, dokładnie. To jest naprawdę udowodnione naukowo, że to chroni nas przed objawami depresji, wpływa na ogólną dobrą kondycję taką psychofizyczną, że po prostu przynajmniej te piętnaście minut każdego dnia, pierwszą rzecz, jaką zrobimy, to wystawić się właśnie na działanie promieni słonecznych, żeby się tak jakby naświetlić, doświetlić. Nie, nie syntezujemy w tym czasie oczywiście witaminy D, D trzy, tak jak w okresach letnich, ale to bardzo dobrze właśnie działa na, na taką równowagę psychiczną, więc.
Latem. Ale nawet tak niekoniecznie może też te piętnaście minut. Mam tu na myśli to, że czasami mamy pochmurny dzień, a na chwilę słońce wyjdzie, więc warto też złapać, ale jeżeli siedzimy w biurze cały dzień, w pracy na przykład, tak, przy sztucznym świetle, to fajnym sposobem nawet jest to, żeby po prostu odsłonić okno, prawda?
Mhm. Przy sztucznym świetle. Mhm.
Żeby, żeby wpuścić tego światła chociaż bezpośrednie na zewnątrz, to wiadomo, że będzie też lepiej.
Tak, tak, ale właśnie ja... Mhm. Tak, ale tutaj nawet nie chodzi mi o to, że koniecznie musi to słońce świecić, tylko żeby być obecnym po prostu, żeby oczy jakby przyzwyczaiły się do tego dziennego, naturalnego światła.
Naturalne.
To też jest właśnie bardzo wartościowe. No jeżeli ktoś, wracając już też do tego, co, co jeszcze możemy robić tutaj pod kątem naszego zdrowia, no to ze spacery na pewno są polecane, ale również Nordic Walking jest takim bardzo y, popularną dyscypliną właśnie.
I wcale to nie jest sport dla seniorów. <laughs>
Absolutnie, to naprawdę można się porządnie zmęczyć, jeżeli prawidłowo ten ruch wykonujemy yy, i, i no, jakoś tutaj się zaznajomimy z takimi zasadami podstawowymi, jak, jak należałoby tą rękę poprowadzić, tak. prawda, z tym kijem, to naprawdę to jest porządny wycisk, więc
No i jeszcze nadal sezon rowerowy.
jak najbardziej, póki tak.
Zamiast samochodem do pracy troszkę cieplej się ubrać i rowerem.
Dokładnie. Warto też nawet jeżeli ktoś dojeżdża komunikacją, wysiąść wcześniej, czy zaparkować dalej, przejść te kilkadziesiąt kroków. Pilnować naprawdę warto tych dziesięć tysięcy kroków dziennie, żeby po prostu...
Mhm, mhm. To takie po-, minimum podstawowe.
Widzę, że pani pilnuje, bo zegarek. <laughs>
<laughs> Powiem szczerze, że różnie to wychodzi, czy pilnuję, czy nie, ale jak widzę, że pod koniec dnia jest, że pod koniec dnia jest słabo, to nadrabiam.
Ale świadomość jest.
Pod, biegam po domu. <laughs>
Właśnie o to chodzi, tak. Takie, nawet taka spontaniczna aktywność fizyczna, właśnie gestykulacja w czasie rozmowy, czy no, na przykład niekorzystanie z windy w budynku. To są wszystko takie małe rzeczy, które zbierają jakby tak miarka do miarki i, i potem ten efekt na koniec mamy zadowalający, że nie budzimy się nagle na koniec zimy, że, że tych kilogramów nam się tutaj udało nałapać.
Ale też tak myślę, że długie wieczory to niekoniecznie możemy wykorzystać i te długie popołudnia na e, seriale, ale na przykład na to, żeby e, akurat wykorzystać ten moment na zapisanie się na jakieś zajęcia grupowe na przykład.
Dokładnie.
Wtedy łatwiej, prawda, na takie zajęcia uczęszczać.
To nie musi być zawsze siłownia, może to być basen, też no, wspomoże naszą odporność, więc taniec.
Taniec. Taniec się bardzo cieszy teraz popularnością.
Tak, to też taka forma jakby no, z życia się z partnerem, tak? <laughs> Na przykład e, jakiegoś takiego dodatkowego wspólnego czasu, albo jakieś w ogóle całą rodziną zajęcia, w, nie wiem, nawet na jakichś trampolinach, czy, czy wyjść na jakieś takie wspólne zajęcia z dziećmi, to też jest, myślę, że
Mhm. Czyli reasumując, zachęcamy do tego, żeby korzystać i z warzyw.
żeby nie przespać tej jesieni zimy.
Tak, właśnie, nie zapadajmy w sen zimowy.
<laughs> Na pewno nam to wynagrodzi potem wiosna.
Dziękuję uprzejmie za te porady i Państwu dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do